I wygrałeś odcinek specjalny. Czy spodziewałeś się tak znakomitego wyniku? Przypomnijmy, wygrany odcinek specjalny i piąte miejsce na mecie rajdu.
O tym wygranym odcinku tak naprawdę dowiedziałem się na biwaku, dlatego że nie widziałem wszystkich kładowców na mecie. Dojechałem tam pierwszy, za mną dojechało 2-3 kłady, lecz nie widziałem Kasale, zawodnika, który wygrał ten Dakar tak naprawdę, więc dowiedziałem się o tym na biwaku. Pojechałem dobrze nawigacyjnie, dlatego że gdy dojechałem do tego miejsca, gdzie krążyło, nie wiem, ze 20-30 motocykli, później dojechały samochody i te samochody się rozjechały w trzy różne strony, więc obrałem samochód, który wiedziałem na 99%, że jedzie dobrze, no i dotarłem na metę, nie wiedząc, że jestem pierwszy. Piąte miejsce w generalce. Jest to moje największe osiągnięcie. Cały czas chcę z roku na rok przesuwać się o jedną, dwie pozycje, więc już tak naprawdę jestem blisko podium, tak? Więc plan taki jak zakładałem, wykonuję go dobrze, tak.
Czyli plan na przyszły rok jest jaki?
No oczywiście przesunięcie się z piątego na czwartą lub trzecią pozycję. Tak naprawdę to